Siemano widzowie! Dzisiaj jesteśmy, witam w kolejnym odcinku z Piggy. Tak, z Piggy. I dzisiaj gram pierwszy chapter. Pierwszy chapterek będzie dzisiaj grany przeze mnie. Więc sorry jakby coś. I jaki trap sobie tutaj ustawię, to niech będzie... A, niech będzie, żeby było trochę ciężej. To nie sobie nie... Czekaj, mogę ustawić coś? A zakażenie sobie ustawię. Żebyście zobaczyli, jakiego skina ubrałem. Jeśli padnę. I infekcję będzie on zaczynał, więc git. Więc lecimy. Sorry, że nie ma dźwięku, bo się boję, że będą prawa autorskie. Jak będą, no to przepraszam za poprzedni odcinek. Bo nie wiem, czy w ogóle on wejdzie na YouTube'a. Przez to, co mi się stało. No. I mogę w sumie z wami pogadać. Zadajcie mi pytania o moich teoriach z Piggy. Co się stanie w książce trzeciej. Na razie jestem w książce drugiej, pierwszej się zatrzymałem. I chcę, żebyście mi pomogli właśnie do fabułę poznać. Do końca, bo do tej pory nie rozumiem. Tak trochę. No. Więc tak. Tak bez dźwięku chyba będzie smutno. Okej, otwieram. A nie wiem, czy to dalej działa, ten sekretny skin, nie powiem. To musisz być na poprzedni odcinek, aby wiedzieć, co było w poprzednim. W poprzednim graliśmy w 9 i 12. Ale też nagram oddzielnie te dwa chaptery, bo lubię przechodzić Piggy. Jak przejdziemy oczywiście jedynkę, całą książkę, to tego będziemy grać w drugą część. Więc git. Okej, wracamy to. Brakuje nam jeszcze jednego części. Smile, smile.
Dźwięku da się dograć. Sorry, że przyzwyczajenia zamykam drzwi za sobą, bo... Kurde, sorry. Nie mogę złapać. Myślę, że to nie są chyba prawa autorskie. Mam taką nadzieję. Ale odbierzemy... A to. Kokot. I mamy koniec pierwszego chapteru. Może to przeszło, że wyszłem wtedy? Nie wiem, nie wiem. Mamy to swoja ostatnia rzecz. I mamy koniec chapteru. I ostatnie. Kod klucza. Okej. Co to było za coś? Wygląda tak znajomo, ale nigdy wcześniej czegoś takiego nie oglądałem. Nie wspominając o tym, że próbował mnie zaatakować. Muszę sprowadzić pomoc ze stacji. Ze stacji, sorry.
Dobra, widzowie. Tu miał być skin. Wiecie kogo? Tego pana P z 12 chapteru. I go nie dostałem. I nie wiem, czy ja zrobiłem coś źle, czy coś dobrze. Czy wszystko zrobiłem dobrze, co powinno być. Bo tak było napisane na stronce sekretnych skinów i po prostu ja wiem, jak to zrobić, a mi chyba tego nie zaliczyło. I ja nie wiem, czy to przez to, że wyszło wtedy, czy to nie przez to. Próbowałem to coś znaleźć tutaj na samym końcu i nie miałem go, więc nie wiem, ale chyba mam też innego sekretnego, tylko chyba Laurę, bo ona jest tylko taka... Bo ona chyba jest taka tylko taka żółta, już takie obramówki ma. Jak patrzę na wszystkie skiny, to one takiego czegoś na sobie nie mają. A tylko ona ma takie obramówki, patrzcie. Ja mam tylko takie żółte. Mi się wydaje chyba, że to jest second skin. Tak według mnie. I mamy dwójkę. Pomijamy timer. Możecie dodać mi do znajomych. Zagramy sobie w Piggy. Też będę chciał stworzyć Discorda będę mógł też stworzyć. Będzie ogólnie o wszystkim. Więc bardzo fajnie polecam. Muszę dostać kolejny garnek? Co? Okej, dobra, ja będę pomarańczowy. Bardzo dużo kluczy. Okej. Okej. To dezaktywowuję. Pum, pum, pum. Nawet nie wiem, ale dobra, mam wszystko otworzone już tym kluczem. Więc spokojnie.
Musimy iść do niebieskiego przejścia. Jak wpadniecie tam, to macie jumpscare'a, takiego, że wpadacie do tej mazi. Jest mi taki... Przyciśnij się. Też się przyciśnij. Okej. O, mam tu młotek. To może mi się przyda. Okej. A! Gdzie są baterie? Okej. Deska i tam pewnie będzie bateria i za tym przejściem też będzie bateria. Mam zielony. Tu też nic nie ma, to... Gdzie co jest? Okej. I tu musi być kolejna, bo jak nie, to ty... Nam tylko paliwo i uciekamy stąd.
Czy to my to wymaksujemy to? Sobie pójdę. Maksuję tą gierkę. Stoi. I uciekamy z pistoletem. Nie musicie tak robić jak ja, ale po prostu jak chciałem mieć pistolety. Pistolet sobie wziąć na fal. I oglądamy sobie cutscenkę. A Dogi po prostu to jest przyjaciel. Mogę wam trochę wytłumaczyć, kiedy właśnie możecie sobie przeczytać. Po prostu chcę wam powiedzieć, że to jest nasz najlepszy przyjaciel, Dogi. I tyle. Dogi jest bardzo dobry, pomaga nam w ogóle we wszystkim. I bardzo nam to pomaga. I my byliśmy też policjantem, ale byliśmy takim policjodetektywem. I Dogi nam szukaliśmy Willowa, tak zwanego.
I że jak mamy tutaj Dogiego i Sergiusza, znaczy ciebie. Ciebie i w sumie każdego. To macie... Czekaj, sorry. Sobie. O kurde. Tyle to nie. Okej. Okej. I możesz teraz napisać właśnie, co jest twoim ulubionym skinem. Na przykład to może być, nie wiem, po prostu Piggy, albo matka, albo babcia, albo panda, albo nie wiem, żyrafa, zły, nie wiem, królik, nie wiem, parasite, upiorny, Bilego, Badżej, palnik, nie wiem, Zizi. Możecie napisać tą swoją ulubioną postać, a ja dzisiaj się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Miłego grania we wszystko i powodzenia.